Siema, siema! Zaczynamy żniwa dwa tysiące dwadzieścia cztery!
Pomarańczy, przy tobie zaraz płonę, twe ciało opalone, całuj. Słoneczko ładnie tańczy, ma kolor pomarańczy, przy tobie zaraz płonę, twe ciało opalone, całuję kiedy tańczy, bo smak ma pomarańczy. Nadchodzi wielkim krokiem, kolejny rok za rokiem i znowu przyszło lato, powiedzcie, co wy na to.
Zetorek siedemdziesiąt dwa jedenaście. Super sprzęt, to naprawdę na takie gospodarstwa mniejsze, takie nawet do dwudziestu hektarów jest idealny taki ciągnik do wszystkiego, no nie? No, jest naprawdę swoje lata przepracował i dalej chodzi jak żyleta, no nie? Tak samo bizon. Bizon wujkowy swoje lata też ma, ale no chodzi i, no i ma chodzi, bo to jest polska produkcja, polska moc, no, polski operator, no, także tu nie ma, nie ma dziadostwa. Zobaczymy, jak będzie sypać. Ważne, że jest zbiornik już. Ważne, że zbiornik już jest. A wiadomo, to zawsze przy pierwszym tym idą takie plewy, takie wiadomo, z pozostałości z zimy, ze wszystkiego, bo tak to jest. Ale ważne, że sypie. Dwa przejazdy i, i, i mamy zbiornik, nie? No. Największy rolnik we wsi.
Nadchodzi wielkim krokiem, kolejny rok za rokiem i znowu przyszło lato, powiedzcie, co wy na to. Jedziemy wszyscy razem, będziemy spać na plaży, wieczorem tańczyć w disco, bo latem można wszystko. Ty i ja, i muzyka gra.
Dobra, weszliśmy na bizona. Wszystkie obroty, wskazówki. Będą, jakoś to będzie. Byle do przodu, nie? Tak trzeba trzymać. No, kombajnista poszedł wiatry przestawić, bo troszkę ziarna gubiło, ale już zaraz będzie w porządku. Całkiem sypie, całkiem, całkiem. No, bo tu trzy, trzy przejazdy, już dwa zbiorniki były, także no, nieźle sypie.
No, no. Nie, zmazałem go, teraz mam padarkę. No, bo to na zmianę, a potem film zmontuję. Ładny kusia. Ziarno w miarę jest, także byle do przodu, no nie? Hmm. Całkiem twarde. Hmm, ciężko przegryźć, także bardzo dobrze, bardzo dobre. Nie wiem, nie mamy miernika wilgotności, ale tak jak to się go na oko będzie. <laughs> Także dobra. Tu w ciągniku siedzi największy gospodarz na Zabrniu. Zaraz poproszę, zobaczcie go. Cześć. Proszę się przedstawić. Proszę się przedstawić.
Krystian.
Pan Krystian, tak?
Tak, tak.
No, mają bardzo liczne gospodarstwo. Ponad pięćdziesiąt hektarów, także jest, jest co zbierać.
O. Lekko ręką, lekko ręką.
Letko ręką. Nie licząc oczywiście dzierżaw, no nie? Bo dzierżawy to drugie tyle. No. Także jest oporowo?
Jest oporowo, całodobowo.
Jest oporowo. Dzisiaj tak na spokojnie jęczmień zimowy, bo to wiadomo, że jeszcze jarę to dopiero gdzieś, a, gdzieś pewnie koło dwudziestego lipca, czy coś takiego. Bo do grzybo to będą, będzie wcześniej, no nie? No. Ile już mamy zbiorników?
Trzy.
No tak właśnie, tak mówiłem właśnie, że trzy. Wejdę na przyczepę po korze. Jak to wygląda? Oh. Przyczepa też solidna. O, jest to zboże. Jęczmień. W jęczmieniu zawsze się trafiają te kusia, nie wiadomo co. To jest zuchwałe zboże. No ale na spokojnie. Jeszcze tu nie wiem ile. Może jeszcze trzy zbiorniki będą. Także. Uff. Przyczepa to jest Zasław. Krystian, ile to jest tonówka?
dziesięć ton wejdzie.
Dziesięciotonówka, no. Także całkiem, całkiem. Zetor se daje rady, nie? <laughs> Stawia dęba, ale idzie.
Ale
No, stawia dęba, ale moi, bo to jest to jest czechosłowacki sprzęt w polskich rękach, także to ma chodzić.
On we'll go. Melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't
No i dobra, mamy już piąty zbiornik. Także sypie całkiem, całkiem. Tu jeszcze będzie z jeden zbiorniczek na spokojnie. No. Już pokażę, jak wygląda sytuacja u góry. No, przyczepa już jest dopieprzona porządnie. Zetor już staje mi dęba nawet na jedynce, także będę miał, będę miał wyzwanie wyjechać tym pod, pod górę, pod wał. Także no. Chmu- delikatnie się chmurzy, ale powinno wytrzymać. No, to już ważne, że skończone praktycznie. I co? Pozostaje czekać na, na jarę zboża i tyle. Tak to jest. Wszystko ładnie mruczy. No, bizonek jest z osiemdziesiątego szóstego roku. Także bardzo ładnie.
Letni wiatr, co dookoła wszystkich tańczy. Ty i ja, i zabawa trwa pod znakiem letniej pomarańczy. Nad